Witajcie!
Kasia i Mariusz Marcinkowscy z tej strony i mamy dzisiaj taką przyjemność rozpocząć cykl filmów, które będziemy nagrywać i my, i Beata z Piotrem, i Ania z Grzegorzem, czyli ekipa Seminarium Małżeńskiego tworząca ten projekt. I my dzisiaj rozpoczynamy, dlatego właśnie dwa słowa wstępu, o czym będzie ten cykl.
To będzie cykl krótkich materiałów filmowych, które będą inspiracją do naszych małżeństw po to, by lepiej przeżywać, budować swoją więź małżeńską, budować swoją komunikację. Krótkie, około 10-minutowe inspiracje z prostym wyzwaniem na dany tydzień pomogą Wam być bliżej siebie.
Oczywiście jeśli wejdziecie w to, bo tak to już jest z tymi wszystkimi inspiracjami, że one same z siebie nie działają. Oczywiście mogą być mądre rady, a my chcielibyśmy tego uniknąć, żeby to były tylko mądre rady, porady i tak dalej, ale żeby rzeczywiście to było coś, co będzie Wam służyć, do czego serdecznie zachęcamy. I dzisiaj chcemy zacząć takim cytatem, który pochodzi z książki Porozumienie bez przemocy. Trochę będziemy też do tej książki, do tej idei związanej właśnie z porozumieniem bez przemocy nawiązywać. I ten cytat brzmi tak.
W sytuacjach konfliktowych ludzie na ogół nie bardzo potrafią odczytać cudze uczucia i potrzeby. Jeśli więc chcemy, żeby druga osoba usłyszała nasz komunikat, przede wszystkim musimy okazać jej empatię. Takie trudne słowo, empatia.
Tak, ono będzie też się tutaj pojawiać, ale nie tylko, bo można powiedzieć, że to jest jakieś słowo klucz, ale ono wokół siebie też różne pytania rodzi. Ten cytat, ja bym powiedziała, że on już jest taki bardziej szczegółowy. Mówi o sytuacjach konfliktowych, których pewnie jako małżonkowie też doświadczacie. No nie, zresztą nie tylko małżonkowie ich doświadczają, ale w tej naszej komunikacji małżeńskiej myślę, że szczególnie tutaj może to mieć taki charakter różny, bo może być i burzliwie, i mniej burzliwie te konflikty naprawdę różnie przeżywamy i też o tym będziemy pewnie mówić, że ta komunikacja jest też złożona z naszych, no jest między nami, ale jest złożona z naszych osobowości. My też na to wpływamy, więc te konflikty różnie wyglądają. Ale myślę, że to, co z tego cytatu warto dzisiaj wziąć, to jest to, że i zadać sobie to pytanie, czy my chcemy budować komunikację taką, która będzie nas jednoczyć. I właściwie dzisiaj chcemy przede wszystkim to pytanie Wam zadać, i postawić, też Was do tego zachęcić, do pomyślenia nad tym, jaka jest Wasza komunikacja, jakie jest pragnienie związane z tą komunikacją i w ogóle czym jest ta komunikacja.
No właśnie, no bo jeśli chcemy nad tą komunikacją pracować, tak dużo się mówi dzisiaj o komunikacji, to też zadać sobie warto pytanie, jak chcemy nad tym pracować, no bo samo się nie zrobi. Też Kasia zaczęła od tego, co jest w cytacie, czyli od różnych konfliktów w sytuacjach trudnych. Często też jest tak, że wtedy właśnie, kiedy te konflikty przychodzą, to nagle mamy taki pomysł, a może popracujemy nad naszą komunikacją, dokładnie.
Chodźmy na warsztaty.
A wtedy też nie ma najlepszych warunków, żeby to robić, bo może być taka pułapka w uczeniu się komunikacji, że kiedy nie mamy właściwych intencji, nie odczytujemy w właściwy sposób intencji drugiej osoby i jej działania, to możemy przypisywać jej jakieś rodzaje manipulacji, różnego rodzaju manipulacje. I wtedy na przykład narzędzia komunikacji stają się narzędziami manipulacji w oczach drugiej osoby. Dlatego warto pracować nad komunikacją cały czas, a szczególnie wtedy, kiedy jest dobrze.
Tak, i może właśnie jakieś okazje na przykład czasem wakacyjne, urlopowe też temu służą, ale oczywiście cały czas, nie tylko na wakacjach.
Ale też wspólne randkowanie i też choćby nawet to, że podczas naszych rozmów możemy, kiedy jest dobrze, kiedy między nami jest fajna, fajna bliskość, możemy sobie sygnalizować pewne rzeczy.
Tak.
O, tutaj to słowo, słuchaj, ono jest takie, a nie inne.
Wzbudza we mnie takie, a nie inne emocje.
Dokładnie.
Może dla ciebie właśnie inaczej brzmi. To jest też niesamowite, jak to różnie możemy odbierać. Tak, więc bardzo ważna uwaga, którą Mariusz podał, czyli to, żeby pracować nad komunikacją i nad relacją ogólnie, bo to jest połączone oczywiście, też wtedy, kiedy jest dobrze. Nie, że jak już jest dobrze, no to niech tak zostanie, tylko żeby było ciągle w takiej czujności.
Mhm.
I bardzo chcielibyśmy podkreślić to pytanie, czym jest komunikacja, czym jest komunikacja w małżeństwie, bo sama komunikacja, tak powszechnie w świecie, która jest konieczna, żeby się porozumiewać z różnymi ludźmi, nie tylko małżonkiem, to przede wszystkim tak to rozumiem jako przepływ informacji. Nie? Że chcemy nadać jakiś komunikat, może pamiętacie to na przykład ze szkoły, taki schemat właśnie nadawca, odbiorca, komunikat. I ważne, żeby nadawca dał dobry komunikat, który będzie zrozumiały przez odbiorcę i właściwie to jest ta istota komunikacji, czyli przekaz informacji. Tak samo my teraz też staramy się przekazać jakieś informacje w miarę klarownie, mówiąc, mam nadzieję, językiem, który rozumiecie, więc to o to chodzi. Ale w małżeństwie myślę, że idziemy o krok głębiej, w ogóle w każdej takiej relacji, którą tworzymy głębokiej, że to nie jest tylko to. My nie przekazujemy tylko informacji, komunikatów, tylko przekazujemy coś znacznie większego.
Zobaczcie, celem komunikacji małżeńskiej jest budowanie właśnie jedności między małżonkami, budowanie pewnej więzi. Ta komunikacja też jest narzędziem nie tylko przekazywania informacji, które nam się przydają w codzienności, w wychowywaniu dzieci, podziału obowiązków, ogarnięciu domu, tym, co działo się w pracy, planowaniu realizacji naszych marzeń czy wyjazdów urlopowych, ale też po to, żeby między nami była większa więź, większa bliskość, by między nami było dobrze.
No właśnie, bo to jest fascynujące, że tak jak powiedziałeś, komunikacja jest po to, ale ona też jest jakby jednym właśnie z narzędzi, które mamy. To, że możemy właśnie rozmawiać, chociaż komunikacja to jest coś więcej niż tylko rozmowa. Mówimy nie tylko słowem, ale całym sobą, więc bardzo szeroki temat pojawia się. Natomiast rzeczywiście to jest coś, ja bym powiedziała, że to jest taki pewien dar, który mamy, to, że człowiek może się komunikować, że ja mogę właśnie z tą bliską osobą wchodzić w relację, która się konkretnie wyraża przez moje ciało, przez moje gesty, przez właśnie to, co się między nami dzieje, więc ja bym chciała zachęcić Was i właśnie do takiego spojrzenia, że komunikacja jest takim darem dla nas, który i zadaniem, o którym musimy trochę się zatroszczyć, bo prawda jest taka, że my mamy różne schematy wyniesione albo takie nauczone, czy wyniesione właśnie gdzieś nawet z domu, czy po prostu takie, w których tkwimy i to nie jest łatwo je zmienić.
Mhm.
Więc to nie jest tak, że nasze komunikacje w małżeństwach po prostu są już od razu dobre, tylko trzeba nad nimi popracować.
Okej, dlatego spróbujcie na początek może w tym tygodniu ocenić, jak ta komunikacja między wami wygląda, co w niej jest dobrego, co według ciebie wymaga korekty. Zróbcie pierwsze to osobno, osobno mąż, osobno żona, osobno narzeczony, osobno narzeczona, po to, żeby później, kiedy usiądziecie razem, też zobaczyć właśnie te dwa różne punkty widzenia i to też będzie wtedy szkoła komunikacji, bo będziemy starali się pokazać drugiej osobie, jak ja to widzę, czemu tak to widzę, będziemy mogli przyjrzeć się też intencjom i spróbować coś razem z tego postanowić, z tej wspólnej rozmowy coś wyciągnąć dla nas, tak by o naszą komunikację zadbać.
Bardzo ważne to, co powiedziałeś. Przyjrzyjmy się i zobaczmy też to, co jest dobre, to, co służy, to, co buduje, bo myślę, że w każdej komunikacji jest coś dobrego i też to doceńmy, nie tylko zwracajmy uwagę na to, co jeszcze szwankuje, ale co jest dobre. I jeszcze ta jedna rzecz, którą chciałam dodać, że samo słowo komunikacja jest zachwycające, bo komunikacja kojarzy nam się z komunią, kojarzy nam się może z komuną niektórym. Jakby krążymy gdzieś wokół słowa, które mówi o jedności, o właśnie łączności. I myślę, że takie przypomnienie sobie o tym właśnie, że to, co powiedzieliśmy, ale już bazując na samym słowie, że to jest słowo, które mówi o tej bliskości, które ma służyć naszej bliskości. No właśnie, to warto o tym pamiętać, że tak rzeczywiście jest.
Czyli zapisujemy sobie, czym dla mnie komunikacja jest, jak nasza komunikacja w naszym związku, dobre i strony i takie obszary rozwojowe, te, które chcemy jeszcze zmienić z mojej perspektywy. Siadamy wspólnie do rozmowy, zaczynamy od tego, co trudne. To też taka fajna wskazówka metodologiczna, żeby zacząć od tego, co trudne, zmierzyć na początek z tym, co nam nie pasuje, po to, żeby na koniec też te emocje, które może się wzbudzą z tego różnego punktu widzenia, bo może być tak, że nie wiem, on oceni komunikację na wspaniałą, a ona na przeciętną, bo właśnie są różne punkty widzenia. I żeby na końcu też pokazać te dobre strony tego, co dzisiaj już udało nam się wypracować, to jak się dzisiaj zachowujemy, jak dzisiaj rozmawiamy. Przecież też komunikacja to nie tylko słowa, ale na przykład mowa ciała, to okazywanie sobie bliskości poprzez dotyk. Mnóstwo rzeczy składa się na komunikację. Spróbujcie spojrzeć na nią szeroko, a my przez najbliższe parę tygodni pewnie na różne sposoby i przez różne małżeństwa prowadzące będziemy tych tematów komunikacji dotykać, żebyśmy mogli, no właśnie, budować tą więź i jedność między nami jeszcze piękniej i jeszcze lepiej. Dziękujemy za dzisiaj. Życzymy Wam owocnej pracy. Znajdźcie chwilę na rozmowę, chwilę na pracę, bo to za tydzień kolejny odcinek. Wszystkiego dobrego.